Łapkę w górę i suba, bo to pomaga rozwijaniu kanału. W tym odcinku gramy też policjantów. Niestety. Do więzienia pani. Bo pani już przesadziła bardzo się do odcinkiem. Na tej komendzie nic nie ma. O, dobra, kupimy sobie. Drodzy widzowie, widzimy się po reklamie. Siema, drodzy widzowie, już się widzimy, po prostu musiałem coś zrobić i mogę to kupić. Hop. To mogę kupić. To mogę kupić. Brakuje mi 350. No. Idziemy na miasto ludzi patrolować. Uwaga, do debiutu. To dobrze, a tu? No, pan to czysty jesteś, pan sobie jedzie. Oho. Gnat.
Wow!
Gnata. Widzimy się po tej reklamie. Już, drodzy widzowie, jesteśmy po reklamie. Musiało to trochę czekać, więc kupuję sobie w końcu samochód. I nie mam kasy, więc idziemy na miasto. Kominiarka. Kominiarka. Aha, pusto. Wszystko się zgadza. Mogę go do nie puszczać.
To więc drodzy widzowie, idziemy na miasto nowu. No, tu pusto. Dwa. Niestety, panie, musi pan zostać zabrany do więzienia policji w Wrocławie. Było, panie, nie fikać policjantów, no. Dobra, idziemy nowy apartament. Dobra, drodzy widzowie. Dobra, drodzy widzowie, to będzie tyle tego odcinka. Zostawcie mi łapkę w górę i suba, bo to pomaga w rozwijaniu mojego kanału. Drodzy widzowie, pięć łapek w górę i kolejny odcinek tego będzie. A to na razie cześć, na bumcie Rio. I drodzy widzowie, zapomniałem, kurde, reklama. Widzimy się po reklamie, albo nie. Drodzy widzowie, zapomniałem wam powiedzieć, bo i długo będzie moja muzyka. Na tym kanale, na Kacper Gems i długo będzie teledysk, nuta cała, więc teledysk musi być i długo cała nuta. I jak się tym dobrze czujecie, to tak kurwa mać.
Reklama pierdolona. No, widzowie, to jak mówiłem, zostawcie łapkę w górę, suba, bo to pomaga w wijaniu kanału. 5 łapek w górę, kolejny odcinek. I drodzy widzowie, jakby wam to powiedzieć? Już i długo będzie mój teledysk. Teledysk do mojej muzyki na Kacprowicach. I więc jak się wam podoba i długo jest nuta, jak wam się podoba, to będzie super. I super. Też na bym trzeba. 5 łapek w górę do kolejnego odcinka.